Dzisiaj omówimy obieg węgla w przyrodzie. Mm, ogólnie węgla w atmosferze jest dosyć mało, to są jakieś setne procenta w atmosferze. Więc tak, zacznijmy od tego, że mamy C O dwa. Ono jest, on jest asymilowany przez producentów, autotrofów do fotosyntezy i do chemosyntezy, więc mamy tutaj producenci, czyli rośliny i bakterie, i też protisty roślinopodobne. Ym, ogólnie ci, co przeprowadzają chemosyntezę i fotosyntezę. Asymilacja. Ym, po to, żeby przeprowadzić fotosyntezę, a potem mogą przeprowadzić także oddychanie komórkowe, które ma taki wzór. C sześć H dwanaście O sześć plus O dwa daje właśnie C O dwa plus H dwa O, więc C O dwa plus H dwa O daje nam glukozę i tlen, to jest fotosynteza, a C sześć H dwanaście O sześć plus O dwa daje nam C O dwa i H dwa O i to jest, y, oddychanie komórkowe. Oddychanie komórkowe, które przeprowadzają producenci i konsumenci. Producenci za to mogą być zjedzeni przez konsumentów, czyli na przykład roślinożerców, konsumenci, którzy nie przeprowadzają fotosyntezy, ale przeprowadzają, y, oddychanie komórkowe, czyli znowu tak samo C sześć H dwanaście O sześć plus O dwa, oddychanie komórkowe konsumentów i oddychanie komórkowe producentów jest źródłem, y, C O dwa w atmosferze, ponieważ C O dwa to jest produkt. I potem konsumenci i producenci, czyli i zwierzęta, i rośliny mogą zostać, y, jak umrą, obumrą, są rozłożone, ponieważ stają się martwą materią organiczną, czyli ich szczątki znajdują się w glebie i ta martwa materia organiczna, czyli białka na przykład, jest rozkładana przez, y, destruentów, czyli grzyby i bakterie, i produktem tego jest na przykład właśnie C O dwa. Destruenci, rozkład. Tak więc jak widać, C O dwa jest asymilowane przez producentów, y, podczas fotosyntezy lub chemosyntezy, mm, a następnie podczas oddychania komórkowego i producenci, i konsumenci wydzielają C O dwa do, y, atmosfery. Ym, I także podczas rozkładu martwej materii organicznej, która pochodzi z szczątek producentów i konsumentów, y, powstaje C O dwa, które jest też wydzielane do fotosyn-, do, do atmosfery i także C O dwa może w taki sposób, mm, trafić do atmosfery jakby nienaturalny, czyli na przykład podczas spalania.
Spalania na przykład yy, jakichś związków organicznych, na przykład jak mamy metan i mamy spalanie całkowite, to wychodzi, wygląda to tak. Każdy rodzaj spalania różnych związków, czyli innymi słowy utleniania, ponieważ bierze udział tu tlen, wygląda w ten sposób, że mamy tlen, powstaje C O dwa i H dwa O, jeżeli jest to spalanie całkowite. I tu mamy jakiś związek, który właśnie spalamy, czy to organiczny, czy jakiś inny. Ogólnie spalanie takich rzeczy, które się wydobywa z ziemi i, i używa się je, ich jako jakieś paliwa, na przykład może być to ropa naftowa, może być to gaz, może być to węgiel, czyli tak zwane paliwa kopalne, to co wydobywamy z gleby i na przykład używamy do tego, żeby auta jeździły, to może ulec spaleniu i wtedy jest wydzielany C O dwa do atmosfery. I także w wyniku spalania biomasy, czyli mm, substancji pochodzenia roślinnego, zwierzęcego, jakichś takich odpadów, jaka, jakieś drewno, jakieś oleje, wodorosty, wszystko, co nam zostanie na przykład z produkcji rolnej. Spalanie biomasy, spalanie paliw kopalnych, ym, oddychanie komórkowe. W ten sposób C O dwa jest uwalniany do atmosfery, a jest asymilowany przez, hemosyn- przez chemosyntetyzujące bakterie, przez fotosyntetyzujące rośliny, bakterie, protisty roślinopodobne. Ym, I w ten sposób węgiel znajduje się w tych producentach. Przechodzi on do konsumentów w ten sposób, że konsumenci zjadają producentów, wbudując, wbudowując w, so, w siebie ten węgiel, który znajduje się w producentach. I konsumenci uwalniają ten węgiel w postaci C O dwa do ym, atmosfery, bo należy pamiętać, że to jest obieg samego węgla, ym, a nie samego C O dwa. Najczęściej jest to właśnie w postaci C O dwa. No i to w sumie tyle.